Z drugiej strony tutaj, no właśnie, z drugiej strony ten podbój mongolski no właśnie zniszczył Bagdad i bardzo osłabił ten szlak handlowy, to znaczy właśnie ten szlak handlowy wiodący przez Zatokę Perską, ale za to skorzystał na tym zdaniem znowu Abu Lughod mamelucki Egipt. Czyli ten Egipt rządzony przez tę bardzo dziwną dynastię złożoną z niewolników wojskowych, sprowadzanych najczęściej z Kaukazu, którzy mieli w ogóle wręcz zakaz takiego nadmiernego fraternizowania się z ludnością egipską, bo jakby właśnie chodziło o to, żeby rządziła tym Egiptem taka kasta wojskowych obcych niejako, a którym się udało dokonać dwóch ważnych rzeczy, to znaczy oni, rządząc Egiptem i Syrią, zatrzymali Mongołów i Mongołowie zdobyli Iran i Irak, ale nie zdobyli właśnie Syrii i Egiptu, a była, o czym będę jeszcze więcej mówiła za tydzień, no, armia mongolska była naprawdę najlepsza na świecie w XIII wieku, więc to chwała Mamelukom. Ewidentnie jako jedyni dali radę, tak nikt inny, nikomu innemu się w tym czasie nie udało tej armii mongolskiej powstrzymać. A co więcej, w tym samym mniej więcej czasie pogonili już do końca krzyżowców z Palestyny. Bo przypomnijmy sobie, że przecież dokładnie ten moment, tak, połowa XIII wieku, to jest moment, w którym król Francji Ludwik Święty wyrusza na ostatnie dwie krucjaty i ostatecznie umiera w Egipcie, częściowo zresztą z powodu dezynterii, a w 1291 roku ostatnia twierdza krzyżowców, czyli Akko, zostaje zdobyta i opuszczona przez ostatnich rycerzy z zachodu. O tym Ludwiku Świętym zresztą przepięknie napisał Le Goff kiedyś, że to był ostatni człowiek w Europie, który na poważnie traktował ideę krucjat i że nawet jego rycerze szli za nim nie dlatego, że wierzyli w krucjaty, tylko dlatego, że kochali swojego władcę. Był charyzmatyczny, właśnie był takim romantykiem XIII wieku, właśnie jako ostatni próbował jeszcze tą świętą wojnę poprowadzić, no ale właśnie ostatecznie fatalnie skończył. A jakby to dodatkowo umocniło właśnie tę pozycję tego mameluckiego Egiptu, który w dodatku właśnie kontroluje szlak handlowy przez Morze Czerwone, a jednocześnie sam Egipt jest niezwykle produktywny, właśnie jeśli chodzi o różnego rodzaju produkcję rzemieślniczą, częściowo zresztą kontrolowaną właśnie przez państwo, tak? To znaczy częściowo część zakładów rzemieślniczych w Egipcie jest pod bezpośrednią kontrolą bądź sułtana, bądź jego najważniejszych emirów, tak? A więc właśnie tej warstwy rządzącej, która też w związku z tym czerpie z tego egipskiego rzemiosła ogromne zyski.
Jeśli chodzi o północne Indie, to one są pod wpływem islamu i pod wpływem, powstaje tam nawet już w późnym średniowieczu tak zwany sułtanat delijski właśnie, muzułmański, tak kontrolując Indie Północne. W Indiach Południowych z kolei, Indie Południowe z kolei są właśnie bardzo ważnymi ośrodkami handlowymi i też ten handel się bardzo często odbywa za pośrednictwem obcych kupców, którzy zakładają na wybrzeżu indyjskim swoje faktorie. Tu jest takie miasto Kalikat i to już chyba o tym wspominałam, to jest to słynne miasto, do którego Vasco da Gama dotrze w roku 1497 po udanym opłynięciu Afryki i zastanie tam Maurów, tak, czyli kupców arabskich z Afryki Północnej, z którymi będzie rozmawiał po wenecku. Co też obrazuje właśnie, jak wyglądają te sieci handlowe. Oczywiście skądinąd, jak Vasco da Gama właśnie uda się do króla Kalikatu, do lokalnego władcy, nawiązać z nim stosunki handlowe, to będzie opowiadał, że przypłynął tutaj jako człowiek króla Portugalii, który jest najpotężniejszym władcą na świecie, tak? I opowie tam cuda o tej Portugalii. I to też jest jakby pewien element, który należy brać pod uwagę, kiedy się próbuje jakoś rekonstruować historię tych szlaków handlowych. Kupcy, którzy operowali na tych szlakach, z całą pewnością doskonale się orientowali w sytuacji swojego kawałka szlaku. Tak? To znaczy każdy z nich był specjalistą od jakiegoś fragmentu. Najprawdopodobniej się też doskonale orientowali w sytuacji swoich macierzystych krajów, z których, czy miast, z których pochodzili. Natomiast też nie jest tak, nie należy sobie wyobrażać, że to, co my tutaj sobie szkicujemy na mapie, byłby w stanie naszkicować właśnie dobry, nawet bardzo dobry kupiec z wieku XIII. Tak? Ten świat był z jednej strony światem znanym i z jednej strony światem właśnie jakoś takim obtupanym, tak, właśnie podzielonym na te różne szlaki handlowe, ale z drugiej strony oczywiście był też światem jednak bardzo baśniowym, gdzie na obrzeżach którego tak naprawdę już zaczynały, to nie tylko w wyobraźni europejskiej, zaczynały właśnie żyć różnego rodzaju potwory, stwory mityczne, stwory fantastyczne, nie wiadomo do końca, co się działo. Nawet w przypadku towarów, którymi handlowano, nie zawsze i nie do końca kupcy mieli pełną wiedzę, skąd te towary pochodzą. Tak? Jeżeli nie pozyskiwali bezpośrednio u źródła, tylko dostawali od pośredników, no to nie zawsze było wiadomo, kto tak naprawdę i w jaki sposób i jaką technologią dane produkty wytwarza. To widać właśnie chociażby w relacjach Marco Polo, który niekiedy zapisywał rozmaite rzeczy, które były ewidentnie bujdą sprzedawaną mu właśnie gdzieś w dalekim świecie.
No właśnie cieśnina Malakka była bramą do Morza Południowochińskiego, częściowo kontrolowaną, w niektórych okresach kontrolowaną przez lokalnych władców, w niektórych kontrolowaną przez Chińczyków. Też warto pamiętać o tym, że dzisiaj Indonezja jest, uwaga, tym krajem świata, który ma największą liczbę muzułmanów, w którym jest największa liczba muzułmanów. Nie w żadnym z krajów arabskich, chociaż Egipt chyba jest numerem 2, bo to duży kraj, natomiast właśnie w Indonezji w tej chwili mieszka najwięcej muzułmanów od XIV wieku, kiedy właśnie miejscowi władcy przyjęli islam. Tak? Ale oczywiście to też jest taki teren, gdzie wpływy indyjskie, chińskie, buddyjskie, z Indii, buddyjskie, z Chin i właśnie muzułmańskie się krzyżowały razem z tym przecinaniem się szlaków handlowych. Ten islam w pewnym momencie wygrał chyba również właśnie z powodu obecności kupców po prostu i kontaktów handlowych obsługiwanych w dużej mierze przez kupców arabskich. Co zresztą jest też bardzo interesujące, to ten władca indonezyjski, który w XIV wieku ten islam przyjął imię Iskander. A Iskander to jest perska wersja imienia Aleksander. Znana oczywiście od czasów Aleksandra Wielkiego jeszcze, czyli tego też takiego półkoczowniczego najeźdźcy z IV wieku przed naszą erą, który jest co prawda znienawidzony w tradycji, zwłaszcza perskiej, jako dosyć właśnie taki okrutny i brutalny najeźdźca, ale absolutnie pamiętany. Tak? To znaczy to jest imię, które funkcjonuje w tym świecie właśnie środkowego i Dalekiego Wschodu. Chiny miewały bardzo różny stosunek do handlu. Były takie okresy, były takie dynastie chińskie, które nie były w ogóle specjalnie zainteresowane jakąś działalnością handlową i też o dziwo stosunkowo, jak się wydaje, nie tak często znowu Chiny się wyprawiały na morze, ale właśnie jakoś tak w późnym średniowieczu, około XIII wieku, za czasów dynastii Sung, Chiny, która właśnie była dynastią południowo-chińską, podjęto taką próbę całkiem udaną właśnie, krótko jakby opanowania mórz, zwłaszcza właśnie Morza Południowochińskiego, i żeglarze chińscy zaczęli, i okręty chińskie zaczęły się pojawiać, tak, w tym rejonie, właśnie między innymi w pewnym momencie kontrolując tutaj częściowo te cieśniny. A więc te poszczególne pętle, tak, one jakby obrazują takie właśnie, jakby to powiedzieć, subsystemy, tak, tego wielkiego systemu wymiany. Jak widać, wszystko ze wszystkim jest tutaj powiązane, tak, to znaczy wszystkie mają te jakieś części wspólne i wszędzie różne towary i różni też ludzie pojawiają się właśnie w różnych częściach tego systemu.
Oczywiście o tym też już wspominałam wielokrotnie, razem z ludźmi krążą opowieści. Obok towarów, krążenie towarów się trochę łatwiej śledzi, bo towary, zwłaszcza takie jak ceramika, zostawiają po sobie ślady archeologiczne. Tak? Można badać jakieś stanowiska archeologiczne i odkrywać, co tak naprawdę, czym tak naprawdę, gdzie i w jakim zakresie handlowano. Z opowieściami rzecz jest dużo, dużo trudniejsza, zwłaszcza że one się zmieniają przy okazji rozmaitych przekazów. Bardzo często opowiadacze, którzy opowiadają jakieś historie w tradycji ustnej, na przykład dostosowują je do warunków lokalnych, tak? I w związku z tym właśnie, nie wiem, szach zmienia się w księcia, tak? I mamy opowieść i zatracamy świadomość tego, że to jest opowieść, która na przykład pierwotnie była arabska, perska czy indyjska. Wspominałam o najbardziej klasycznym przykładzie opowieści, która prawdopodobnie mogła przywędrować do Europy aż z Chin, to znaczy o opowieści o Kopciuszku. I że no, jakby właśnie nie mamy dowodów na to żadnych, tak? Ale jest bajka chińska, w której oczywiście właśnie małe stopy odgrywają ogromną rolę, tam właśnie nie ma księcia, tylko jest tam lokalny wysoki urzędnik, tak? Właśnie wszystko jest w zupełnie innej scenerii, ale generalnie ileś elementów tej bajki jest podobnych. Natomiast oczywiście właściwie wszystkie chyba znane nam zbiory opowieści z czasów średniowiecza mają jakieś części wspólne. Mamy perskie zbiory opowieści indyjskie, mamy ten właśnie potem słynny zbiór tak zwanych baśni z Tysiąca i Jednej Nocy. No ale właśnie nawet ten wspomniany dzisiaj Dekameron, o którym dzisiaj rozmawiałyśmy, on też zawiera bardzo wiele opowieści, które się jakoś odwołują w taki czy inny sposób, przynajmniej do tego śródziemnomorskiego świata właśnie kilku różnych krzyżujących się kultur i religii, a też wiemy skądinąd, że w samym Dekameronie są często opowieści właśnie z bardzo różnych tradycji zaczerpnięte. Skądinąd tam jest też trochę nowel antycznych, ale to jest jeszcze to jedna, to przepraszam, będzie dygresja, bo jedna nowela w Dekameronie to jest bardzo zabawne. To jest historia, która została opisana dla starożytnego Rzymu, jak to pewien młodzieniec w Rzymie chciał uwieść pewną głupią kobietę i wmówił jej, że bogini Izyda nakazała jej spędzić noc w swojej świątyni, że tam się jej pojawi Bóg Anubis i będzie z nią, jak to powiedzieć ładnie, współżył, tak, obcował. I to jest opowieść, którą przekazuje Józef Flawiusz, skądinąd żydowski historyk, jako jakąś taką anegdotę rzymską, a w Dekameronie mamy historię o pewnym, bo oczywiście ten młodzieniec przekupił kapłanów, tak żeby oni tej kobiecie właśnie tak powiedzieli i sam się tam pojawił pod postacią Anubisa.
To potem wyszło na jaw, bo kobieta się niestety pochwaliła przyjaciółkom i rozplotkowała właśnie, jaki to zaszczyt ją spotkał. No a z kolei w Dekameronie mamy opowieść, która opowiada o pewnym młodzieńcu, który uwiódł pewną głupią, czy też w ogóle pewnym księdzu wręcz nawet, który uwiódł pewną niemądrą kobietę, przekonując ją, że anioł do niej przyjdzie. Tak? Więc to jest znowu dokładnie ta sama opowieść, tak? Tylko opowieść, tak, ale no więc właśnie, to jest dokładnie ta sama opowieść, tylko zmieniły się trochę kostiumy i realia i sceneria, tak? Ale jakby struktura jest taka sama i te opowieści właśnie też tutaj wędrują. To zresztą sobie trzeba tak trochę wyobrazić, tak? To znaczy, właśnie, to jest jeszcze ważne, jak się porozumiewano na tych ogromnych obszarach.